Hej, mamy dzisiaj krzyżówkę za trzy złote. Wznowienie oczywiście, ale traktujemy oczywiście jako premierę. Po majówce takie tutaj szukanie będzie wyrazów. I mam z numerem trzydzieści osiem i wzięłam tylko jedną, no bo to i tak długo zajmuje czasu, a więc zaczynamy. No to czego tu będziemy najpierw szukać? Literki U. U, jeszcze gdzieś jakieś. Widzę dwie, być może jeszcze gdzieś są, ale to wrócimy po prostu do tego. Mamy K. U K nam się utworzyło. A czy jest jakieś K? Tu mamy K. Jeszcze jakieś K. Jeszcze tu. Dobrze, kolejna. Y. Y. A tu jeszcze była K. Pominięta. O, jeszcze tu było K. No, K zazwyczaj jest dużo, więc rzeczywiście mogło jeszcze być J. Fajnie, że wróciły te krzyżówki, lubię je. Wiadomo, że w nich się za dużo nie wygrywa, ale fajne są do podrapania. Jeszcze jakiś J? Chyba nie. N. N tutaj.
Kolejna litera H. I wkład malutki, no bo tylko trzy złote, no to wiecie. Jeśli nic tu nie będzie, no to nie szkodzi. Tu będzie W, szukamy. W. Hmm, już nie widać W. No to kolejne D. Troszkę zmieniona jest tutaj wersja tej krzyżówki, ale jeszcze nie jest zmieniona tak na, na gorsze, więc okej, może być T, no więcej T nie widać. Z. No nie, to było, no nie, dobrze, <laughs> mi się pomyliło, że może C szukałam, a to było O, ale nie, ja nic nie szukałam żadnego C, tylko Z. A teraz szukam O. I oczywiście musimy otworzyć co najmniej trzy tutaj wyrazy, żeby no, mieć wygraną, żeby wygrać. O, tak, chyba tyle. To jedziemy dalej. D. Szukamy D. Tak. I chyba tyle. Nie wiem, gdzie te literki jeszcze są. Tutaj. O, będzie, jest tu C. Gdzieś tu widziałam to C. Tu.
I tyle. O, dali nam A. Zobaczymy, czy nam to coś pomoże. Ale zawsze miło mieć to A. Choć to nie zawsze oznacza, że będzie wygrana. Hmm. Tak. Kolejna. S. No, otworzyliśmy pierwsze słowo osa. Jeszcze dwóch aż brakuje, a my już kończymy, więc będzie ciężko. S. Ok. I chyba ostatnia. Mówię chyba, bo nie wiem, nie drapałam jeszcze, nie oglądałam, bo nie mam niestety na nic czasu. Więc podejrzewam, że to jest ostatnia literka. O, mamy drugie słówko, ale to są dwa. Zabrakło jednego do zwycięstwa. Ale jeszcze upewnimy się, czy tutaj nigdzie nie było. Jest F. I mamy trzecie, mamy zwrocik co najmniej. No to ładnie. Się nie spodziewałam. F. No to miło. Dobrze. No to chyba tyle. A jeszcze tu M jest. Zobaczymy, czy coś dodamy. Ale już jest fajnie. I tak, to już by był koniec. Ja się tu upewnię. Jeśli znajdę. Tak, zgadza się. No to udało się utworzyć trzy słowa, ale to zapraszam Was na takie szybkie podsumowanie. A więc podsumowanie jest bardzo fajne, ponieważ wydałam trzy złote i tyle mi się zwróciło, więc nic nie straciłam. No tak to można częściej. I jeszcze było dużo zabawy w szukanie, tutaj w szukaniu tych wyrazów. I utworzyło się tu, tu i tu. Foka i osa. I jeszcze jedno.
Mam nadzieję, że Wy też mieliście tutaj miłe spotkanie po pewnym czasie z tą zdrapką i że właśnie wygraliście. A jeżeli nie, to pamiętajcie, że to jest też dużo zabawy, bo to nie jest tylko, że kilka minut i już nie ma zdrapki. Tu tutaj po prostu dłużej drapiemy, mamy więcej zabawy. Ale oczywiście fajnie, jeśli wpadają wygrane. Ja Wam życzę miłego popołudnia, słonecznego i wszystkiego dobrego. Pa!